Wyjątkowo bezczelny włamywacz i złodziej trafił w ręce sieradzkich policjantów. Niemal całą zimę mieszkał w domku letniskowym, do którego włamał się i dokonał zniszczeń na kilka tysięcy złotych. Przestępcę zdemaskowała właścicielka domku w jednej z podsieradzkich wiosek. Pani ta zgłosiła się do Komendy Powiatowej Policji w Sieradzu 13 marca. Opowiedziała, jak to przed swoim domem letniskowym w Charłupi Małej, który postanowiła odwiedzić po trzymiesięcznej nieobecności, zobaczyła nieznany jej samochód.
Obawiając się, że ktoś może być w środku, zadzwoniła na policję. Kiedy policjanci zajechali na miejsce i weszli do tego domku, zastali tam młodego mężczyznę. Oświadczył on policjantom, że zamieszkuje tu od około 3 miesięcy, ponieważ w wyniku nieporozumień rodzinnych musiał on opuścić swoje miejsce zamieszkania. Jak twierdził, wiedział wcześniej, że domek jest ten niezamieszkiwany na stałe, więc znalazł w nim schronienie.
Właścicielka domku przekonała się po jego dokładnym obejrzeniu, że zniknęły elementy instalacji wodnej i oświetlenia, a część wyposażenia została zniszczona. Straty oszacowała na około 6 tysięcy złotych.
Mężczyzna przyznał się, że zamieszkiwał w tym domu od około 3 miesięcy, natomiast nie wyjaśnił okoliczności tej kradzieży, jak i dokonanych zniszczeń.
Sprawcy, 39-letniemu mieszkańcowi powiatu sieradzkiego, przedstawiono 3 zarzuty: włamania, uszkodzenia mienia i zakłócenia miru domowego. Grozi mu za to do 10 lat pozbawienia wolności.